Siemanko, siemanko, z tej strony Feniks, wyglądacie kolejny już 11 odcinek serii Pograjmy w Władca Smoków. Ja jestem Feniks, witam was bardzo serdecznie. Dzisiaj pokażę wam taką zakładkę w krainie jak Smocze Katakumby. A Smocze Katakumby mamy odblokowane przy zdobyciu 46 levela, czyli jak mamy 46 level tutaj w zadankach, to mamy odblokowaną Smocze Katakumby, czyli wchodzimy w krainę i Smocze Katakumby mamy tutaj. Także klikamy na te Smocze Katakumby, ale najpierw nie zapomnijcie zrobić 46 levela. Także klikamy. I oczywiście mamy tutaj, co my tutaj mamy? Tutaj mamy piętro, które mamy piętro. Tutaj mamy, co się znajduje na piętrze. I tutaj jest smok katakumb, skarb smoka, sekretny skarb, wybierz, zagubiony skarb, bogata ruda, czysta ruda, normalna ruda. Zaraz wam, moi drodzy, pokażę, jak to wygląda. I tutaj mamy 100 punktów, by odblokować następne piętro. Czyli tak jak wczoraj mieliśmy odcinek, Smocze katakumby zaliczają się też do misji dziennych, czyli musimy zrobić 100 punktów. Jak to zrobić? Dzisiaj wam właśnie teraz pokażę. Ale zanim jeszcze przejdziemy, pokażę wam tutaj, tu mamy punkty, ile mamy, to akurat mamy 0, bo jeszcze nie zacząłem robić. Tutaj mamy miejsce, jakie zajmujemy, tutaj możemy podejrzeć ranking, kto prowadzi w rankingu, ile punktów kto zdobył. Jak widzicie, można zdobyć dużo punktów. I tytuł, jaki dostajemy za zdobycie pierwszego miejsca na koniec dnia. Oczywiście musimy te miejsce utrzymać. Tutaj mamy kroki, czyli szanse inaczej. Ile mamy szans? Tu mamy 162 dwie szanse. Tutaj mamy bombę, czyli bomba, kliknij, by użyć, no flarę, ja to nazywam bomba, ok, flarę. I wtedy odkrywa nam kwadracik dany. I właśnie sobie z tego skorzystam, żeby wam pokazać. Klikam na to i zobaczcie, ona nam odkrywa pole o 3 na 3. Czyli sobie, tak jak wam już wczoraj powiedziałem, już wspomniałem, jeżeli chcecie znaleźć, a smoka musimy znaleźć, bo daje nam punkty najwięcej. Smok jest zazwyczaj w tym rogu, także tak jak tu jest ta flara 3 na 3. Czyli tutaj sobie rzucamy flarę, naciskamy ją I widzimy, tutaj nam się odblokował już smok z katakumb. Oczywiście tutaj mamy też te ikonki. Tu mamy, widzicie, normalna ruda. Istnieje 10% na spotkanie rabusia. Tu mamy czysta ruda, istnieje 20% na spotkanie rabusia. Tutaj mamy też skrzydła. Spróbuj szczęścia. Zaraz wam pokażę, jak to działa. Tutaj mamy też normalna ruda. I teraz zobaczycie, ile co punktów daje za dane odkrycie. W Smoczych Katakumbach chodzi o to, żeby jak najmniejszą ilość kroków zrobić, a zdobyć jak najwięcej punktów, żeby nie zużywać dużo punktów, żebyśmy zrobili jak najwięcej tutaj pięter. Oczywiście pięter jest 99, później się wyzerowuje i lecimy od początku, od pierwszego. A więc lecimy. Zaraz wam pokażę, zademonstruję wszystkie ikonki, ile punktów dają. Oczywiście tych nie proponuję odkrywać. Zaraz wam pokażę czemu. Bo tylko tracimy szansę, a tak naprawdę nic one nie dają w tym etapie, co ja już jestem. Oczywiście możecie spróbować, ale... Dobrze, lecimy, moi drodzy. Mam tutaj normalna ruda. Tutaj mam normalną rudę. Tu pokazuje nam, ile jest czego na planszy. Czyli normalnych rud jest 6 na planszy, smok oczywiście 1. No to lecimy. Normalna ruda, klikamy i nam daje punktów 5. Normalna ruda daje nam punktów 5, a otrzymamy kamień. Otrzymasz 1, 2 kryształ rozwoju ducha. Koszt 3, szanse, tutaj stąd nam bierze, a dostajemy 5 punktów. Czy warto to robić? Kwestia indywidualna. Ja wam powiem, że niezbyt. Lepiej odkrywać skrzydełka, bo dają więcej punktów, ale zaraz zobaczycie. Ale to już mówię, kwestia indywidualnego podejścia. Koszt 3. Możecie sobie zapisywać i zobaczycie dlaczego. Tak mówię. Koszt 3. No to lecimy, otwieramy to. I tak wam otworzę wszystko, żeby pokazać. No to mamy. I zabraliśmy 5 punktów, tak jak tam było. Następne mamy skrzydła. I tutaj wybieramy, jaką nagrodę chcemy. Tak. Jeżeli trafimy, mamy 50 punktów plus, jeżeli nie, stracimy szansę. Zobaczymy, czy nam się uda.
Takie, przepraszam, 25 punktów. Widzicie, że dostaliśmy smoczy pył i plus 25, czyli warto odkrywać karty, które mają punkty 25, bo tu jak widzimy szansa nam zabiera minus 10, ale wybraliśmy to, więc na plus. Także jedziemy dalej. I tutaj musimy dojść do tego. I teraz tak, to już wam odkryłem, to już nie będę odkrywał. Jedziemy na smoka. Smok nam daje, widzicie, 50 punktów i dodatkowo kryształ rozwoju i smoczy pył, który jest potrzebny nam do rozwijania smoka w sumie. To wszystko, więc zaraz wam to wszystko pokażę. I walcz. Oczywiście ja mam tu auto, więc zaraz wygram. Zobaczycie zaraz tutaj w rogu we wiadomościach piszę, co dostaliśmy. Punkty plus 50. Także mamy już punktów nazbieraliśmy, widzicie? 80, jeszcze nam brakuje 20. Skrzydła, trafimy. Może nam się uda. Aha, jeszcze wam miałem pokazać, to jest czysta ruda, czyli ta lepsza. Daje nam punktów 10, ale kosztów już też więcej zabiera. Ale ja uważam indywidualnie, tak jak to jest każdego podejścia, jednak opłaca się stracić te dwie szanse więcej, ale zyskać 5 punktów więcej. No to odkrywamy. I widzicie, jest szansa i pojawił nam się rabuś. A rabuś to nam daje? Rabuś nam daje 20 punktów. Koszt 0, czyli warto jednak, dlatego mówiłem, warto robić te lepsze rudy z większymi procentami szans na spotkanie rabusia i wtedy dostajemy dodatkowe nagrody. I punktów 25, czyli wybierz i walcz. Czyli dlatego się opłaca robić czyste rudy, moi kochani, bo mamy dwie szanse więcej nam zabiera, czyli 5 szans, ale istnieje też większe prawdopodobieństwo odkrycia rabusia. Tu już mamy teleport do przejścia, ale ja chciałbym wam jeszcze pokazać resztę. Tutaj, na przykład te worki. Widzicie? Koszt 10, a tak naprawdę żadnych punktów nam nic nie daje. Także ja to odpuszczam. Możecie sobie kliknąć OK, to nam tylko dodaje. No na początku oczywiście warto, może warto robić OK. Ale kiedy ma się już tego pełno, naprawdę 0 punktów praktycznie dostajemy, a koszty tracimy. Ja oczywiście z tego wyjdę. Jeszcze chciałem wam pokazać tą drugą, może tu dojdę tędy.
Bo jeszcze jest jedna skrzynka, która nam daje, o, nic nam nie daje, nic nie zabiera, nic nie daje, możemy losować, także czekajcie, sprawdzę. 139 w sumie. A nie, jest, teraz się pojawił, przepraszam, koszt 5, dlatego tak myślałem, no, zabieram on koszt, a tak naprawdę tylko losujemy to, co tam było. Wylosowałem sobie smoczy pył. On jest do ulepszenia smoka, zaraz wam to wszystko pokażę. No dobrze, myślę, że to wszystko. Aha, jeszcze istnieje skarb. Zaraz wam pokażę, on jest zazwyczaj tutaj, to już wam pokazałem. O, to już, ok, 15. O, była niesamowita, przepraszam, jeszcze jest niesamowita była. Widzieliście? Koszt 7, ale punktów było chyba 15, tak jak zauważyłem? No to lecimy. Jeszcze tu jest skarb. On jest, nie wiem gdzie on będzie. On jest zazwyczaj tu w rogu. Zobaczymy tutaj. O, tu jest ta niesamowita. Daje nam punktów 15, 30% szans, ale tak jak mówiłem, 7 kosztów, nie? Także to już kwestia indywidualna, jak chcecie. Tak jak mówię, w Smoczych Katakumbach chodzi o to, żeby jak najmniejszą ilość kroków wydać, a zdobyć jak najwięcej punktów. No dobra, to zobaczymy. Nie, tu się nie otworzył. Dobra, tam będzie pewien w rogu. Tu zobaczymy. O, tam jest. Widzicie? Pojawiło nam się. Dobra, pójdziemy tędy, bo stracimy mniej szans. Koszt, ok. I teraz mamy tutaj skarb smoka. Najwspanialszy skarb smoka. Oczywiście na początku gry polecam czasami se porobić. O, i tu otwieramy. On nam nic nie traci szans, ani nic nie daje punktów, ale zdobywamy nagrody. I on zazwyczaj jest tutaj w tym rogu, tak? A smok, tak jak mówiłem już ostatnio, w tym rogu, w tych 3 na 3 zazwyczaj jest smok. Rzadko jest dalej, ale można tak gdzieś, no dobra, 4 na 3, tu gdzieś jest zazwyczaj smok, tak? Zawsze. Zawsze, więc nie ma co odsłaniać całej planszy, bez sensu tracić szansę, kroki, bo każdy, jak widzieliście, każdy mój ruch zabiera mi kroki. Także polecam w sumie. Nawiązuję do tego, żeby robić tylko te 4 na 3. A jeżeli chcecie po skarb, ale macie tu dużo kroków, możecie sobie, chcecie sobie pójść, to skarb, <clears throat> przepraszam, skarb znajduje się w tym rogu tutaj. Dobrze, przejdziemy na piętro.
No i tak przechodzimy na dalsze piętro. I mamy wyzerowane i lecimy od początku, z tym, że już nie mamy flary, chyba że chcemy ją sobie kupić, ale ona kosztuje tak 50 diamentów. No także możecie sobie kupić flarę, jak chcecie. Jak widzicie, mamy już 160 punktów nazbieraliśmy. 13 miejsce, kroki też zużyliśmy, widzieliście. Zaczynaliśmy 169, także straciliśmy 30, dobrze liczę? 40 chyba. No także około 40 kroków, no. No i to jest, moi kochani, smocze katakumby. I klikamy powrót. I to, co nazbieraliśmy, to te materiały możemy ulepszać smoka. Czyli smoczy pył, jak tu widzicie. Możemy ulepszać smoka. Pamiętaj, żeby zrobić je wszystkie na setne. Ale może o tym, żeby wam nie mieszać, zrobię osobny odcinek. Także moi drodzy, taki króciutki. Także tak jak mówiłem ostatnio, nowa forma odcinków. Nie będę robił taki długi, będę robił tematyczne, poszczególne krok po kroku, każdą ikonkę. Także o smoku na pewno będzie kolejny odcineczek, jak już jesteśmy przy Smoczych Katakumbach. Także dziękuję za oglądanie. Zapraszam do lajkowania, komentowania, udostępniania, a nowych do subskrypcji kanału. Także trzymajcie się, do zobaczenia, cześć.